Siemano. Witam wszystkich w pierwszym odcinku League of Legends. Tak. Pierwszy odcinek League of Legends 3 na 3. Zwykły random, to jest tak grany <clears throat> chrypka dla testu. Jak to po prostu wyjdzie i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Jeszcze drobny kaszelek, no cóż, zdarza się. Tak, ja sobie gram Kassadinem razem z Nidalką i Jaxem, a przeciwnicy mają Lee Sina, Riven i Oriannę. Dosyć ciekawe. My mamy, jak i przeciwnicy, dość mobilne teamy. No, dosyć mobilne. Riven sobie tymi swoimi podskokami, Lee Sin, najbardziej chyba mobilniejsza postać w grze. No, Jax będzie skakał, ja Kassadinem też będę. Nidalka też ma te swoje susy, a Orianna przyspiesza się swoją kuleczką. Tak, dość ciekawe. Postaramy się wygrać. Zależy, jak mój team sobie będzie tam radził. Chyba będę szedł na solo lane'a, z tego co wiem. No cóż. Jak będę miał... Dosyć ciężko może być na solo lane, jak mi się trafi taki Lee Sin na pierwszych levelach, ale potem może być ok. Dobra, oczywiście silence. Dlaczego by nie?
Witaj w Twisted Tree Line.
Come on, everybody. A, dobra, sprawdzimy sobie jeszcze tutaj te krzaczki. Krzaczułki. No, come on, co Jax robisz? Awczysz? Kupiłeś dwa miecze. Okej, tak myślałem, że oni tutaj będą. No cóż. Wracamy się do bazy. <clears throat> No, bardzo, bardzo ciekawe będzie. Dobra, lepiej się wrócić, zanim się minionki zrespią.
Pojawiły się stwory.
No, a, na szczęście nie padnie. Oh my god, maybe. No, Jax, come on, dude. Come on, come on!
Pierwsza krew.
Good job. Nice, very nice. No, skoczysz jeszcze raz? Skoczysz, man, skoczysz? Bo ja nie mam jak.
Przeciwnik pokonany.
Nice. OP Jax. Dobra, zbierzemy sobie falę minionów.
Żeby za dużo nie stracić. I się od razu wracam do bazy. Żeby mnie tutaj zaraz <clears throat> Lee Sin z Riven nie zaskoczyli. To by było niemiłe. Kupimy sobie potamany. HP uzupełnimy i jedziemy dalej. Jax będzie junglował. Nice. 2-0 już ma Cordelas.
Ołtarze odblokują się za 30 sekund.
To jest very nice. Może ściszę tego Lola. What the fuck? Dual lane? Really? Really? Seriously? Man. Ja nie mam jak farmić. Co to Orianna Madrana, poty.
Ołtarze zostały odblokowane. Przeciwnik pokonany.
Oh god, tak. Problem jest z Orianną, niestety. Oh god damn it.
Seryjny zabójca.
Nice, nice. Skocz do niej, zarzuć stuna, a ja mam slowa, man. Ja nie mam jak do niej doskoczyć. Dude. Fuck, co robi w ogóle ten Jax? On nie ma stuna? Man. Cordelas jeszcze miał. Chyba że użył. No, istnieje taka możliwość. Trzeba last hitować, last hitować, a potem zmiażdżyć wroga. Ta. Dobra. Byle last hity wchodziły i będzie luz. Trochę jeszcze potrzebuję do tego spowolnienia, do E. Jeszcze parę skilli użyć. Jeszcze, ile tam chyba 5 czy 6? Po 6. Okej, może być i po 6. Hop. A no, dobra. Nie ma takiego bicia. Dobra, oczywiście maksujemy sobie naszego silensa cudownego. Będziemy silensować Oriannę, żeby nie waliła w nas tymi swoimi kuleczkami. No man. Fuck, motherfucker, dobrze, zajebiście.
Udało ci się zabić wroga.
Good job. Nawet nie wierzyłem w to, że ją zabiję. Te. No, jestem, jestem, jestem. I just coming.
Spustoszenie!
No po prostu nice. OP. Tak dobrego teamu to ja dawno nie miałem. Raven, chodź tu do mnie. Na razie i tak nie padniesz, więc się nie musisz o nic martwić. Potrzebuję ulta, żeby cię zabić. Orianna. A, motherfucker, last hity mi nie wchodzą. A, cwaniara. Będzie mi uciekała teraz. O, coś, jakiś lag. A. Dobra, wróćmy się. Ciutkę. Zaraz akurat ulti się wbije, więc będzie luz. Wtedy będziemy sobie mogli ją elegancko tłuc i uciekać od jej kuleczek.
Przeciwnik pokonany.
Okej, jest już ult. Więc idziemy na naszego tego, albo i nie. Farmimy, farmimy. Zaraz się wrócimy coś kupić, bo 2K. 2K w zapasie już jest, więc nice. Very nice. Będzie można coś ciekawszego już sobie zakupić, żeby po prostu ich zjeść. Dobra. Lecę tu do was, ale nie wiem, czy wam coś pomogę. Może, może. No, come on.
Nie do powstrzymania.
Myślałem, że będzie mój. Dawno tak w ogóle Kassadinem nie grałem. Fajnie się nim gra. OP champ. Dobra. O, co to jest? Tego to ja nie chcę. Czy jest tutaj... Aha, więc takie rzeczy mamy do wyboru. <clears throat> Co tutaj mógłbym sobie kupić? Pojęcia nie mam. Szczerze nie mam pojęcia. Może to... No dobra, niech będzie. Nie czekam na tą księgę, dobra. Kij z tą księgą. W ogóle Kassadinem, ciekawe, czy to da się przeskoczyć z ulta.
Wow. OP. Very nice. Jup. I bijemy minionki. Świetny last hit jest Kassadinem, jeśli przeciwnik cię nie haraszuje itp. Itd. Bo tak to jest dość ciężko. Hop. O fuck, tracę last hity i tak mam najwięcej. Kupimy sobie teraz tego kapelutka, potem sobie, nie wiem, może różdżkę wieków? No nie wiem, może. Trzeba będzie pomyśleć.
Koniec serii.
Motherfucker.
Sojusznik pokonany.
Oh man, seriously. Chodź do mnie. Ja ciebie zabiję tak.
Udało ci się zabić wroga.
No, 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 no. A! Sprytny Zbyś. Tak jest.
Seryjny zabójca.
OP Kassadin. Totally failed Lee. No. Tak zdeczka. Gość nie trafił we mnie z Q. Uuu. Hach, zdążyłem. Ale super. Co to było? Lecimy dalej. <clears throat> Świetnie. Wiedźmi kapelusz Wugleta. Skąd oni te nazwy biorą, to ja nie wiem. Teraz mi się przyda to. Jeśli to mam, to mi się przyda to, a potem może tamto.
Przeciwnik pokonany.
Nie ma jej. Poszła tam. A, to dobrze. Będziemy sobie farmić.
Przeciwnik pokonany.
O. OP. Farma jest moja. Oczywiście. Nie ma innej opcji.
Sojusznik pokonany.
Uuu, Fidorianna, uuu.
Seryjny zabójca.
Ta. Jax.
Fuck, jeszcze mnie zabije? Niemożliwe. A.
Spustoszenie.
Nie ma takiego bicia. This team. No, no. A, motherfucker. A, jeszcze sobie będę farmił. Tak jest, dopóki mogę. Przecież jestem Kassadinem. Tak jest. I boom, i boom. Uuu.
Koniec serii.
Gzy. Gzy. Sweet po prostu.
Sojusznik pokonany.
A co tam, kupię sobie to. Będę potrzebował troszeczkę. <clears throat> HP i Jamany też się przyda. OFC. A, przecież ja Zonię miałem. Ten kapelusz działa jak Zonia. Mogłem go sobie użyć. Ech, totalnie nie myślę. Ech, ech, co za pech. Tak to by mi się odnowiło. Odnowiłby mi się ult. I tak to bym sobie ją już zabił. Znaczy nie bym zabił, abym uciekł. O. O. Jax, Jaximus. No spoko, wbijamy men. Hech.
Pustoszenie.
To tak, takie easy się wydają. Dobra. Come to me, listen. Leci kuleczka.
Koniec serii.
Oh fuck, motherfucker, nie, nie, please kill.
Dwa trupy na koncie wroga.
Ah, fuck. Źle, źle. Bardzo źle. Ta Nidalka jest AD. Uuu. Adenida. <laughs> Ale no nie wierzę, jeden tick Ignite'a i by padła. Niepotrzebnie dajwowaliśmy, no cóż. Lecim, lecim. Let's go. I znowu zapomniałem użyć tej zony. Czy jak się to tam zwie. Aj, jej, jej, jej. O! Coś zlagowało. Niedobrze.
No, come to me, baby. Tak jest.
Koniec serii.
Poczuj moc. Poczuj moc Kassadina. Tu, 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 tu.
Przeciwnik pokonany.
No, myślę, że tego raczej nie wygrają. Mamy OP feed Jax. A jak Jax jest fitnięty, to po prostu albo wygrywamy my, albo przeciwnicy, zależy, kto ma Jaxa. Tak. Ile ja będę potrzebował na tą różyczkę? 1600. Pasowałoby kogoś zabić może. Przydałoby się, to bym akurat się wrócił, bym sobie kupił. O, hello. Hello, bitch. Nice.
Udało ci się zabić wroga.
Tak, Kassadin. Jak zwykle OP. Nie wiem, on ma chyba teraz jakieś nerfy dostać, czy coś takiego. Chyba. Lepiej nie. Niech zostanie takim OP champem. Bo jeśli się na początku nie wyfarmi, to później nic nie zrobi. Teraz buty sobie może kupię.
Sojusznik pokonany.
Uuu, co? Wybijecie się beze mnie? Ładnie trochę.
Przeciwnik pokonany.
Oni się tak tłuczą beze mnie. Oh yeah.
Sojusznik pokonany.
Sorry man, nie mogłem wcześniej.
Seryjny zabójca.
Nie mogłem wcześniej, żeby cię uratować. Wybacz, chciałem. O, lag. Ostatnio serwery jakoś lagują, grałem też poprzednią grę. Też jakieś strasznie dziwne lagi były. I spadek FPS-ów, wszystko tak, takie ble ble ble. Takie nieładne. No Orianna, gdzie ty jesteś? Skarbie. Tutaj jesteś. Hello! Hello Kitty. No, nie dziwię się. Przeciwnicy nie farmią. To oni, co oni w ogóle chcą zrobić? Ajajajaj. A my sobie puszniemy. O. Tylko <laughs> przy okazji łapiąc farmę, a nie ją tracić.
Przeciwnik pokonany.
Tak. Oni coś... Aha, ta Raven ich pozabija. No fuck you! Tam był mój Ignite.
Przeciwnik pokonany.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No motherfucker. No, Lee Sin, nie skoczysz do mnie, bo się boisz, oczywiście, oczywiście. Boisz się. No fuck. No, będziesz coś próbować, oczywiście. Lee Sin, Lee Sin, skakujesz? Dawaj, chodź, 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 chodź. Chodź, nie. Jednak nie. No, come on, come on. O fuck, lag. Dammit. To było bardzo dziwne. Nie będę wskakiwał, bo jak nagle by Orianna się zdecydowała ulta rzucić, czy Riven, to by było ze mną kiepsko niestety. Ach, ta tarcza. Shield as fuck. Heheszki. Ach, Ach, Riven. Pro.
Koniec serii.
Pro po prostu. Co to daje?
Dwa trupy na koncie wroga. Trzy trupy na koncie wroga.
Riven triple kill. Uuu.
Unicestwieni.
Co to będzie? Co to będzie? O, w ogóle co to jest za item? Daje mi pancerz, odporność na magię, przyda mi się? Może bym się nawet i przydał. A oni mają też odporność na magię? Nie, nie mają. Fajnie. Dobrze wiedzieć. Zadaje obrażenia magiczne w wysokości 20% wybranego bohatera. Ciekawe. Ale nie chcę. Będę potrzebował jeszcze troszkę money na ten itemek. Będzie warty zakupienia, naprawdę. Dobra, już się wrócę po niego. Chyba że kostur Archanioła. O, no dobra. Jax jest hardcorem, okej. Możemy go zrobić, no problem, dude. Ach, zabił ładnie. Dobra, mamy teraz dość sporo. O nie, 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 nie. Gdzie jestem? O fuck, ale mi się pokiełbasiło. Myślałem, że mnie tam biją.
No fuck, nie padniesz, Orianna, nie padniesz, nie? Znając życie nie padniesz, nie ma szans. No motherfucker! No.
Udało ci się zabić wroga.
Próbować zabić Raven? Czy prędzej ona mnie zabije? No nie wiem. Mogę do nich wpaść. Może lepiej nie. Dobra, wrócę się. A co tam? Prawie 3,5K. A z Morelicza może? Czy coś, co mi będzie dawało jakieś więcej AP? To może by się nawet przydało. Ale z Moralicza sobie kupię. Zostało mi jeszcze 500. Dobra, to teraz zbieram na buty. A, bo w końcu mi się przydadzą. Jak tak można bez butów? A, hop. Złożę sobie jeszcze te golemyki. Hop. Szybko. Dosyć szybko. O, za chwilę będę mógł kupić buty. Tak. To może zabiję tą Raven i kupię buty.
Ja przebudziłam się.
Tak.
Koniec serii.
Chciałaś coś, Raven? Tak. Coś, jakieś lagi. OP Kassadin. Tripla nie będę robił, nie będę zawstydzał przeciwników. Pewnie. Teraz sobie złożymy <laughs> tego kostur pustki. Chociaż oni nie mają odporności na magię. 2.12 Lee Sin.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Super. Very nice, Lee Sin. Naprawdę. Hop, hop. O. I to tyle. No, co Lee Sin, podejdziesz do mnie? Podejdziesz? Nie podejdziesz. A, ty cwaniaku się wyleczysz. A, sprytny Lee Sin.
Pięknie.
Spustoszenie!
Chciałeś coś, Lee Sin? O, Orianna.
Nie do powstrzymania.
Po prostu przezabawne. I zaraz będzie nerf, nerf, Kassadin. So OP. Oczywiście. Bo Kassadin jest najbardziej OP czempionem w całym LoL. Tak, of course. Dobra. Wracam się. Kupię sobie ten kostur. Nidalka ma dopiero takie EQ. No farmy to ona nie ma jakiejś cudownej.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
<clears throat> Jax. Lol.
Przeciwnik pokonany.
Mogliby surnąć przeciwnicy, a nie. Nie no, świr. Ops, lak znowuż. Fuck it. A, co ja bym tu mógł jeszcze kupić sobie?
Przeciwnik pokonany.
Chyba to mi się nie przyda.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Inhibitor. Okej, inhibitor. Jej!
Unicestwienie.
Jak za szybko, to powiedzcie. <laughs> Zwolnię. Co ty, Jax, chcesz już to skończyć? Finish? You wanna finish it? Wow! Heheszki.
Egzekucja.
Okej.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kupimy sobie to, a z tego sobie... <laughs> No raczej już nie kupię. Uuu, może to?
Sojusznik pokonany.
Może być to. Hech. Budki, budki, przydadzą mi się jakieś budki. No te mogą mi się przydać. No to sobie kupię. Z tego. Ojej, jej, ciężki wybór. Co tu by kupić? Nie chcę tego, to mi się raczej już teraz nie przyda, bo nie zdążę nastakować. <clears throat> Berło otchłani. Może niekoniecznie. Chyba to. No, skrócony czas odnowienia daje. Więc będzie akurat luz, jeszcze prędkość ruchu.
Przeciwnik pokonany.
<laughs> Oh god. Nidalka nie da się złapać. Twarda jest. No co jest? Ta. No, znowu szlak? To jest straszne, straszne.
Skoczyć tam do nich? Hech. <laughs> No po prostu miszczem. O, fuck, padnę, padnę. Ach, mogłem Zonię użyć. Ja to nie myślę dzisiaj. Tak, XPK styl. Dokładnie. 16, 6, 5, okej. Dobra, to był taki zabawny odcinek 3 na 3. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym. Na razie.